Cześć. Jak widzicie, jestem koło Bangla Walking Street. No, Walking Street to wiecie, tak jakby na polski przetłumaczył to taka ulica spacerowa i tutaj najwięcej się dzieje. O, muzyka jest. W tym sensie, że w nocy to tutaj o kluby, mnóstwo ludzi, imprezy same. I teraz w dzień, no jest godzina 11, jest tu dużo spokojniej, ale i tak sporo ludzi. Niedaleko jest też plaża. No ja nawet nie byłem ani razu ze względu na przeziębienie. A teraz idę, wyczytałem, że przy plaży, ulica plażowa, to tam autobusy, no takie busiki, taksi powinny być na te stare Phuket, bo tutaj jest Patong dzielnica, a jest jeszcze duże miasto Phuket, stare miasto. Tam jest no, większe niż ta dzielnica dużo. Może mniej słynna, bo tu największa imprezownia. No ale muszę tam pojechać, bo tam jest port. A bez portu to ja nie popłynę na kolejną wyspę. No także idę szukać. No dobra, jestem w takim lokalnym busiku. Na samym końcu plaży, jakbyście szli plażą, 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 od centrum w prawo do ronda. Przy rondzie jest bus stop. No więc jadę, abym zdążył na ten prom, bo kawałek tu szedłem. Dobra, odjeżdża 40 batów, czyli 4,80 kosztował. O, tu już widzę kolejny. Trzeba coś znaleźć do portu. Stoją tu takie taksówki, ale to... O, tam jest taki busik może. No to są prywatne. A tam jest taki... No, także godzinkę około jedzie. Mocno zakorkowana wyspa, dlatego jej nie lubię. Tragedia, na cały czas korki, korki. O, pytanie, gdzie teraz tu będzie coś na tą przystań.
Dobra, pokazuje mi, że w tamtym kierunku, bliżej do centrum, jest jakiś przystanek i jedzie do portu. No mam godzinę jeszcze, a to jest niedaleko, bo to się parę minut jedzie. No, przez te korki to może z 15-20 minut, no ale jeszcze muszę dojść. No to jest trochę, powiem wam, wkurzające w tej Azji, że tu nie ma nic takiego poukładanego jak u nas. Ciężko się ogarnąć, wszystko trzeba szukać. Nawet ten przystanek, który był, to w ogóle go nie było widać. U nas zaraz są jakieś tablice na ulicach w stronę przystanku, w stronę dworca. A tu na podstawie swoich doświadczeń dopiero uczymy się podróżować. I tak średnio, średnio jak jest mało czasu, jest to fajne. Jakoś no muszę po prostu podejść kawałek do tego przystanku, no i tyle, nic więcej nie wymyślę. Tłoczne miasto, no nie wiem, jak można te Phuket lubić. Naprawdę, nie rozumiem tego. Po prostu nie ma zero takiego spokoju. No wiadomo, są jakieś tam miejsca gdzieś z dala, ale one są tutaj drogie strasznie. A na innych tych wyspach jak Koh Lanta czy Koh Chang, to tam macie luz wszędzie. Nawet w tych bardziej centralnych miejscach, znaczy miasteczkach jest całkiem inaczej niż tu. Nie ma takiego ruchu. Tylu ludzi, no nie wiem. Jeszcze wrócę na Phuket, bo stąd będę miał odlot. Ale no nie urzeka mnie to miejsce, naprawdę nie urzeka. Dobra, jest te 60 batów, ale że nie miałem drobnych, musiałem stówę dać. Wiecie, facet pewnie miałby ten, motorkiem przyjechałem, bo no już nie chciałem czekać na jakiegoś busa, bo nic tam nie było widać, a czas, no coraz mniej czasu. Więc 60 batów, tam 40 to razem by było ze 100, no ale zapłaciłem 140, 40 w tym busiku z Patong na Stare Miasto i ze Starego Miasta, no to mototaksi za 12 zł. Chociaż było za 6. Nie, za 7, bo 60 batów. No ale mówię, to już ważne, że szybko. Pytanie, czy tutaj muszę odebrać gdzieś bilet. Może tak być. Dobra, poszukam, popytam. Tutaj są speedboaty, to coś innego. O, a tu pasażerowie.
Passenger. Wszędzie ludzie, a ludzi. Dobra, mam już te bilety. Powiem wam, że taka sytuacja, że płynę na Phi Phi. To jest taka dosyć znane wysepki, bardzo piękne wycieczki są tam właśnie często. I tam będę miał przesiadkę na drugi prom. Tutaj mam już na Koh Lantę. Czyli o 4 na Koh Lantę już godzinę, a stąd będę... No co tu jest 11:30? 11:30, 1:30. Nie, tutaj coś namieszane, tak czy siak. Najpierw na Phi Phi, niestety nie zwiedzę Phi Phi, bo od razu będę miał na Lantę. Mówię, że niestety, bo jeszcze nie byłem, a ponoć ludzie bardzo polecają piękne wyspy te Phi Phi. No, tłumy, pełno wszystkiego. Powiem wam, no nie podoba mi się to. Strasznie zatłoczona ta Tajlandia się zrobiła. Zwłaszcza ten Phuket, z tego co widzę. O, dobrze, że tam powinienem mieć spokój przez kolejne dni. No nic, czekam. Trochę głodny jestem, bo jestem na mango, ale chyba kupię dopiero na promie coś. Powinno być tam jakiś sklepik. Nie wiem, byłby 7-Eleven, ten se tosta zjadł, a tak to nie chce mi się troszkę całego dania. Jeśli jeszcze nie jestem głodny. Za 15 minut niby już zaczną wpuszczać nas na łódkę. O, Polacy, sami Polacy. Ja tu chodzę, mówię po polsku, się na mnie patrzą. No wiadomo, słyszą swój język. Zaciekawieni. No powiem wam, mogłem wziąć szybką łódkę, czyli od razu na Koh Lantę. Byłaby no z 2 razy droższa. Ja tu zapłaciłem, jeszcze nie pamiętam, 80 zł, a 150 kosztuje szybka łódka. Pewnie bym 2-3 godziny był na miejscu, a tak będę około 4,5 o 17. Ale no widzicie, nie pomyślałem, że będę jeszcze źle się czuł, będę jeszcze chory, bo jeszcze mnie trzyma. Tak to bym chciał jak najszybciej, no ale trudno. Jest jak jest. Także tylko ja tak potrafię. Płynę do Phi Phi, a nie będę na Phi Phi. Znaczy no będę na Phi Phi, ale nic tam nie zobaczę. Nie spodziewałem się, że będzie przesiadka, ale nie szkodzi. Zobaczę, jak to wygląda, może coś tam, wiecie, chociaż z daleka. Z czego słynie te Phi Phi albo Fifi, ja nie wiem, jak to się wymawia. Kiedyś słyszałem, że Pipi, innym razem Fifi ktoś do mnie mówił. Więc możecie mi napisać poprawną wymowę, jak wiecie.
Inside. Inside. A, tylko jak tu jest za mocna klima, to na zewnątrz wolałbym. O, jest lanta. O, kupiłem sobie kebab tak na szybko, żeby mieć coś pod rękę, bo no już południe. Ja na mango już jednak, jak zaczęło mi tu pachnieć, to się głodny poczułem. W środku jest tak zimno, jest tak klima podkręcona, żebym się wykończył. Dlatego jestem tutaj na górze, na takim miejscu, gdzie można sobie z góry oglądać, no na świeżym powietrzu nie jest tak zimno. No, płyniemy już z pół godziny. Słońce czasem wychodzi za chmur, ale się nasmarowałem kremem. Ogólnie no ludzi mnóstwo tu w porównaniu z tymi promami, co płyną na Koh Chang, czy nawet na Koh Phangan jak płynąłem, to tutaj jest dużo, dużo więcej ludzi. Wszyscy piją browary, palą nawet zioło tutaj, papierosy. No takie mocno, mocno tutaj turystycznie, mocno rozrywkowo. Nawet na tych promach. Schowałem się do środka, bo chłodno się zrobiło, mocno zaczęło wiać i fale cały czas na mnie, woda się po prostu, no nie wiem, czy to widać tutaj teraz przy szybie, ale no fale się odbijają od dzioba i się robi taka chmura i cały czas to mimo wszystko, cały czas to na mnie kapało, kapało i nie wiem, czy to widać, ale wręcz koszulka była mokra z jednej strony. No a że jestem przeziębiony jeszcze, to nie chciałem, nie dość, że mocno wieje, to jeszcze mokry tam siedzieć. Tutaj nie ma jako tako klimy wielkiej, takiej jak na dole, więc spoko, mogłem się schować. Ale powiem wam, tragedia ten statek, ten prom. Tutaj gościu, o, jeden, który siedział koło mnie razem z innym, niedaleko mnie tam na zewnątrz, na tym, to pili piwa, chyba wypili po 3 piwa, takie duże, 0,66 litra, zapalili sobie jointa i zasnęli. Znaczy przyszli tu i śpią. Dużo osób tam właśnie pije piwo, pali papierosy, też dymią na innych, upijają się i po prostu no nie podróżowałem tak jeszcze w promie nigdzie, ani w Wietnamie, ani tu w Tajlandii. Grubo. No, ogólnie nie są jacyś szkodliwi, bo awantur to tutaj nie ma, no ale całkiem inaczej to wygląda, mega, mega turystycznie i tak nieciekawie.
Także ciekawie, ciekawie się tutaj płynie. Już widać Phi Phi. Zostało jeszcze z 20 minut do Phi Phi. No i później półtorej godziny na Koh Lantę. Ciekawe, jak ci, co się napili i śpią, jak z nimi będzie. Tragedia, po prostu ludzie schleją się, jacyś Australijczycy. Także no, na całym świecie tacy są, że wykupili wycieczkę, zapłacili pewnie ponad stówę, bo to w dwie strony prom kosztuje około 500 w jedną stronę, ten co mój. No ja więcej zapłaciłem, ale ja na Koh Lantę płynę. No więc mniej więcej powiedzmy oni musieli zapłacić koło 800, może 1000 batów. A oni, wiecie, nawet nie dotrwali do wyspy. No może wstaną i będą tam pijani gdzieś się kręcić, ale no według mnie zmarnowany czas. Nic przecież nie będą pamiętać z tego. Nie wiem, nie wiem. Niektórzy i w ten sposób zwiedzają. Co się nazywa zwiedzanie? Nie to co ja z plecakiem. Na trzeźwo. Masakra. No, żeby było mało, to przed chwilą jakaś dziewczyna wymiotowała, no ale to już chyba z tego bujania, z choroby morskiej niż z upicia. Wydaje mi się, że ona to nie wygląda na taką, że se popiła, no ale no buja trochę, patrzcie, jak to tu wygląda. Jak ktoś ma chorobę lokomocyjną, no to w takiej łódce to tym bardziej go może go zmulić i będzie zwracał. Ja na szczęście nie mam jakichś takich dolegliwości, nigdy nie miałem i oby nie, ale też nigdy jakoś nie pływałem, bo jakby ktoś pływał, no nie wiem, cały dzień albo 2 dni płynąć gdzieś, to może byłoby inaczej. Nie wiem. Pięknie tu wygląda, ale wieje. Dobra, woła nas, że mamy przejść na drugą łódź, ale tu wieje. No i buja.
No jesteśmy, ale masakra tu w tej przystani promowej to jest tyle ludzi. O, niestety bardzo turystyczne miejsce, te Phi Phi. No ja tutaj głównie nie przypłynąłem zwiedzać, chociaż nawet szkoda, bo bym chciał, no ale może innym razem. No bynajmniej w sezonie jest to dosyć męczące chyba doświadczenie. No przepiękne miejsce, ale te tłumy, masakra. Ale miejsce piękne jak z Jurajskiego Parku. No niby, że na Koh Lantę to tamten. Więc muszę przejść, my stąd wyszliśmy, no ale nie, no nie mogę z tych skał, piękne, tak jak w Krabi rok temu. Przepięknie było w tym Krabi. Polecam, mi się bardzo tam podobało. Kto wie, może w tym roku tam wrócę. Jak na razie nie miałem głowy do tego myślenia, gdzie dalej, bo po prostu chory byłem, no w sumie dalej się nie czuję najlepiej, ale teraz 10 dni będę odpoczywał. Nie, tak jakbym coś innego robił teraz, no ale to takie przy chorobie odpoczywanie to męczące. Noce.
Lanta, lanta early.
Lanta, lanta. Pan krzyczy lanta, lanta. Ale ja wiem, ja nie taki turysta. Jakoś sobie radzę na tych wojażach. No, tutaj pewnie będą sprawdzać bileciki. Jest Go to Lanta Island today. Także wszystko jest tak, jak być powinno. Oj, przepraszam. Widzicie, kicham, prycham, smarkam. Tak to jest. Dobra, muszę wyciągnąć, mam bilecik w plecaku. Słońce zaszło, ale oksy są z tamtego roku. Na Koh Chang kupiłem, bo na plaży nie mogłem siedzieć. I miałem je cały czas, nawet nie wiedziałem o tym. Także taka niespodzianka miła. Nie trzeba będzie kupować. Zazwyczaj te okulary tutaj, te tanie, takie wiecie, po 20 zł, to one się rozlatują po miesiącu i tak. Ale na razie spełniają swoją rolę.
No tu już taka mała łódeczka. Podobna trasa, no krótsza z pół godziny. Tam około 2 godzin tutaj z Phi Phi na Lantę półtorej godziny. Później będę musiał jeszcze jakoś dostać się do swojego hostelu. O, a tak wygląda w środku już ta łódeczka. O, dosyć mała, ale ważne, że mają kamizelki ochronne do pływania. Chociaż ostatnio na Bali tam zatonęły jakieś promy. Tam jest większa, większa bieda niż w Tajlandii. No w Wietnamie były nowoczesne, w Meksyku, ale jak już mówimy o tym regionie, to w Wietnamie tam jest dosyć nowocześnie, a w Tajlandii jeszcze dosyć stare mają te promy. No nic, półtorej godziny. Także taki dzień w trasie dzisiaj. No i dopłynęliśmy. Przy porcie jesteśmy. Znaczy no w porcie, <laughs> przystani. Jeszcze nas nie wypuszczają. W ogóle się śmiałem, bo okazało się, że dwa siedzenia za mną spali ci panowie, co się napili na tamtym promie. <laughs> I też tutaj spali. I ich budziła tutaj pani, która chodziła i pytała się, czy mamy transport i gdzie nocujemy. No to ja podałem swój nocleg, no i 150 batów, czyli no jakieś 18 zł. Więc będę miał od razu taksówkę. No taką w parę osób, no tam pewnie będzie nas 10 osób siedziało. Ale nie muszę już szukać, więc może i by taniej gdzieś znalazł, ale już jest późno, wiecie co, jest już 17:40, zaraz się zacznie ściemniać. A nie wiem, czy kojarzycie, jak na Koh Chang byłem i szedłem, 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 nikt nie jechał i się już zacząłem denerwować. W końcu ktoś mnie tam podwiózł na motorze. Więc w sumie wolałem mieć po prostu już pewny transport. Zwłaszcza, że to nie są jakieś wielkie pieniądze, a jak mówię, przynajmniej niczym się nie przejmuję, podrzucą mnie gdzieś tam, nie wiem, czy dokładnie do resortu, czy gdzieś obok przy głównej ulicy. Ale to już sobie tam poradzę. Ważne, żeby być już tam na tej części, no tak bardziej na południu, ale nie na samym. Jeszcze do końca wyspy to kawałek. No co, idą, nie idą, no to właśnie takie Wychodzenie z kilku miejsc. O, super. Żeby woda była. Chyba. Gościu brał przede mną, to ja też wziąłem, bo nie mam już. Dobra, trzeba poszukać tego. Taksóweczki. O. Lanta Petpalin. Dobra, na razie daję stop, bo nie wiem, gdzie jest mój taksiarz. Będę musiał się popytać. Jeszcze przy wejściu 10 batów się płaci jakiś, nie wiem, podatek turystyczny czy coś takiego. No 10 batów to jest złoty 20, więc no spokojnie. Wszyscy się tak rozeszli, że ja już nie wiem, gdzie ja mam iść. Czy idę tutaj, o, gdzie wszyscy, ale która to była moja grupa, to ja już nie wiem, bo gdzieś tam nas... Oj Boże, to jest Azja właśnie. O, dobra, widzę tego swojego kierowcę, idzie tam w niebieskim. To chyba się nie zgubię. No i takie oto taksóweczki nas będą przewozić. Także Koh Lanta. No tutaj już dużo spokojniej. Nie jest to jak na Phuket.
Virona. La Lata.
Ja znowu z przodu jestem. Z kierowcą. Coś na tym wypadzie zawsze ląduję na ostatnim miejscu. Przynajmniej mogę nagrywać i dobre widoki są. No to widzicie. Bliżej niż dalej. A jeszcze z pół godzinki. Cały dzień. Po 10 wyszedłem z hostelu i tyle to mniej więcej zajęło.
No dobra, dotarłem do mojego bungalow, ale łóżko wielkie, kurczę. 120 zł ze śniadaniami, ale jest wysoki sezon. Toaletka, jakiś prysznic. No taki bambusowy domek. To jest oczywiście moskitiera, bo to nie jest zbyt szczelne. Tu wszędzie komary wlatują, więc żeby spać, to trzeba będzie się, no wiadomo, też pryskać. Także no taki. No na pewno będzie troszkę cieplej w dzień, ale przynajmniej może będzie się człowiek motywował, żeby ruszyć się gdzieś, a nie siedzieć tylko na komputerze. Aczkolwiek te 10 dni, które chcę tu spędzić, no to jest taki luzik właśnie. Fajnie, bo wypożyczają tu tanio skutery za 200 batów, czyli 26 zł dziennie. Ale no nie wiem, czy będę potrzebował. Czy ja będę tak dużo jeździł tym skuterem, żeby brać na 10 dni? Raczej nie. Chyba wezmę po prostu. Kiedyś będę gdzieś chciał pojeździć, to na dzień, dwa, trzy. Tak. Bardzo fajna pani mnie to odprowadziła. Pytała się, bo ja mówię jej, że już byłem na Koh Lancie, pytała się gdzie, nie mogłem sobie przypomnieć, a później powiedziałem, że blisko. I ona oczywiście wiedziała, no ale wiadomo, oni wiedzą wszyscy, gdzie kto jest. Dobra, powiem wam, że jest tu restauracja obok, przy samym, mówiła, polecała. No wiadomo, pewnie <laughs> znajomi albo jeszcze ich. Tak czy siak będę musiał tam pójść zjeść, bo już jest ciemno, już jest późno, a pokażę może z zewnątrz wam taki tarasik. I znowu, tak jak na Phuket, znowu mam ostatnie miejsce. Zobaczcie, tutaj mam jakieś bagnisko, jakiś taki stawik, no nie za czysty, ale komary będą się miały gdzie, moskity mnożyć. Ale fajnie, że mam ostatnie miejsce, więc nikt nie będzie mi się tu kręcił. Chociaż myślę, że te domki w miarę są takie, jak to się zamyka. Tutaj powinno być coś, żeby to włożyć, nie? Dobra. A, chyba że to. Nie, ale to nie wejdzie. Ech, będę musiał poszukać. Czy tu jest kijek? Jest kijek, no. Kijek bambusowy, pamiętam. Już kiedyś byłem w innych. Tutaj jest to pierwszy raz w tych domkach, ale w innych to właśnie czymś, żeby zablokować. Dobra, kończę. Małą wodę mam, czy... Kurde, czy ja pójdę po jeszcze jakąś wodę? A nie, dali tutaj, patrzcie. Wody są, tylko że ja muszę z lodówki je wyciągnąć.
Jedno, co mnie martwi, to brak czajnika. Kurczę, szkoda. Ale może gdzieś ta pani będzie miała i będę mógł sobie kawkę chodzić robić tam do nich. No, to jest jeden minus. Że nie ma czajnika, a ja mam kawę. Ale to wszystko do ogarnięcia. Dobra, kończę się z wami, bo jestem zmęczony, padnięty, jeszcze nie jestem w 100% zdrowy, więc trochę mnie wymęczyła ta podróż. Pójdę coś zjeść, no i no, na zakupy już jutro. Już za dużo tego chodzenia. Jeszcze tylko kolacja i spanko. No, może nie od razu spanie, jakiś film, ale no już nie będę wychodził nigdzie, tylko będę odpoczywał. Cześć, trzymajcie się.